Cześć, w dzisiejszym odcinku montujemy hydrofor i zaczniemy tak. Sitko z zaworem kulowym, później będzie złączka tutaj pod ten zawór, tutaj przyjdzie wąż, tu będzie koniec węża, złączki różne, zawór kulowy, tutaj filtr antypiaskowy i różne złączki, mufki, wiadomo, taśma na gwinty. No i tutaj się podłączymy. Tu mamy korek zalewowy. Trzeba przed uruchomieniem zalać wodę, wylać wodę i mamy wyjście. I co dalej? No musimy wyprowadzić też kilka złączek, mufek, bo chcę założyć takie urządzenie. To jest hydrostop, zabezpieczenie przed suchoobiegiem. No i dalej będzie jeszcze na pewno zawór, trójnik. Zrobimy wyjście na dwie sekcje. Jedna będzie szła na podlewanie borówki, a druga, jak trzeba będzie się podłączyć i pobrać wodę, żeby nie odłączać jednego. Tutaj też będzie zawór na końcu, tutaj niżej. I dopiero będzie założona końcówka pod wąż. Na to wszystko zobaczycie, zapraszam Was. Przymiarka zrobiona. Już takie gumy podłożę pod spód. Tego nie było w zestawie, powycinałem. Jeszcze mocowanie tutaj będę zakładał. Jedno i drugie. Takie podparcie chcę założyć po prostu. Montujemy ostatnie złączki, króćce. Tutaj dokręcę to, ustawię w tamtą stronę. Będzie jedno wyjście na borówkę, a drugie na przykład jak trzeba będzie podłączyć się z wodą do opryskiwacza. Dwa zawory. Tu mamy trzeci. I tam, gdzie będzie potrzebna woda, tam się będzie odkręcało. Dobra, montujemy dalej. Tutaj z drugiej strony i to tak będzie mniej więcej wyglądało. To będzie takie podparcie. Jeszcze tylko muszę gumę dociąć tutaj pod tą podstawkę, otwór wiercić, albo na tym jeszcze podregulować, bo to jeszcze się obraca. Później jak już przykręcimy, to już nie będzie możliwości regulacji, nie będzie możliwości. I jeszcze tu jakoś będę musiał zamontować wspornik tego. Może to nie będzie to potrzebne, ale ja bym wolał jednak to podeprzeć, bo Tym gwintom, tym plastikom tak za bardzo nie ufam. Ale to nic się nie stanie. Lepiej, żeby było troszkę za dużo, niż jakby się miało wyłamać. To tam nie chodzi nawet może tutaj już nie chodzi o sam ciężar, tylko że jakby gdzieś ktoś się szarpnęło, no to różnie bywa, nie? Gdzieś przez nieuwagę szybko, szybko i później się dzieje. Ok, tu już mamy. Tutaj też jest sitko z zaworem. Mam wszystko poskręcane i powoli zabieram się za zatapianie tego węża i tutaj później przykręcimy górną część. Tą nakrętkę zamocujemy, zalejemy wodę tutaj i pierwszy test będzie. Wlałem 1 litr wody, ale jeszcze jest mało. Mamy równiutko. Weszło troszkę ponad litr. Jeszcze troszeczkę musiałem dolać. Dobra, zakręcamy. Pierwsze uruchomienie za chwilkę. Dobra, to już mam przygotowane, widzicie, jeszcze nie był odpalany. Ciśnienie jest na zero, zobaczymy. Wyjdzie zaraz wszystko. Tu mamy włącznik. Tylko dodam, że ten hydrofor jest o wydajności 3000 litrów na godzinę. Dobra, próba. A teraz druga próba, bo się okazało, że na końcu przedłużacza nie ma prądu. W miarę cicho chodzi. Otwarte. Zanim zassa. No jeszcze zobaczmy może na zegar w czasie pracy. Uwaga, próba. Tu zakręcamy zawór.
Dobra, wyłączymy. Jak to teraz wychodzi? Trzyma czy spada? Jakby spadało. Dobra, to zakręcimy. Teraz trzyma. Widać, że wracało z powrotem. Dobra. Spróbujemy tutaj. No i spadło na 0. Mamy pozamykane. Włączymy. No i widzimy, trzyma. Trzyma. I tu jest zawór jest odkręcony. Nie, delikatnie spada. Widzicie, delikatnie spada. Już się unormowało. Dobra. Teraz tak, jak będzie wyłączony, tutaj odepnę. Gdzie woda jest. Odpuścimy trochę. Teraz jeszcze raz go załączę. I on automatycznie dobije do tego poziomu, co jest teraz. Tam delikatnie pewnie zaraz spadnie. Teraz tak, mamy nabite ciśnienie. On jest włączony. Teraz tak. Potrzebujemy wodę, pobieramy. Wiadomo, ciśnienie będzie spadać. No, szybciej wyleci. I się załączy. Jak tutaj spadnie wskazówka, to on będzie starał się wyrównywać nam ciśnienie i będzie podciągał. Jeżeli my nie będziemy używać wody, skoczy na 2,8 bodajże, 2,6. 2,6, 2,6 <clears throat> atmosfery.
I się nam wyłączy. Można go tam pewnie podregulować. Ja tu nic nie grzebałem. Przy linii kropelkującej pokazuje jakieś 1,6, 1,8. Tutaj na tym zegarze <clears throat> przy nawadnianiu, nie? I to tak, nie potrzebujemy za dużo wody i żeby nie za każdym razem się silnik włączył, żeby nie za każdym razem to chodziło. Troszeczkę potrzebujemy wody, nie ma problemu. Tam delikatnie spadnie ciśnienie, bo jakby nie było tego baniaka, to przy każdym takim czymś silnik by się załączał. Ale tu nie potrzebujemy, nie musimy. No i w sumie dbamy o żywotność silnika, bo to będzie nam dłużej służyło, bo nie za każdym razem się włączy. No, nie za każdym razem jest to nam potrzebne, żeby on się włączył. Jeżeli są, mówię, małe ilości wody, którą potrzebujemy, no to nie musi nam się to za każdym razem włączyć. I co jeszcze? Nawet jeżeli mamy końcówkę, że na końcu węża mamy tam do podlewania końcówkę, to też zakręcimy tam, tu on sobie nabije i się wyłączy. I nie musimy lecieć tam aż z końca i tego, i wyłączyć. Później jak potrzebujemy, to znowu odkręcamy, ciśnienie tutaj spadnie i w tym momencie to nam automatycznie się załączy, jak będziemy zaczynać pobierać wodę.